Kurwa.
A z tym!
No, pajacem z tym.
Ja wiem.
No, jak on się nazywa?
A kurczę.
Co?
Już matka dzwoniła, już jest filmik.
Jaki?
Mój twój. A i ten. Sam siedzi.
No i dobra, tam przeżywasz, kurwa, tam nic my tu takiego złego nie robimy.
Dobra tam.
No, tam przeżywasz.
Co ja siedzę tu? Ja tylko... A co ja nic nie robię, tylko siedzę.
No, siedzisz, no i to o to chodzi.
Ewelina, chcesz frytki?
No daj jej te frytki.
No daj frytki z ketchupem.
Za...
No daj te frytki.
Zaraz będą frytki.
Daj frytki, bo Boże.
No Gienuszka, tak ten.
Kurwa, się nachodzę dzisiaj, ale chuj tam, mam dzisiaj dobrą fazę to.
O!
Dobry humor mam, to mogę.
No zakręcam. Da.
Czym ty mówisz?
Ty, Rafał, a dla Gienuszki kupiłeś te tabletki?
Stasio Bandyta wpłacił jedenaście złotych. Ja jestem teraz na Majorce i klepię gołe baby
Nie chcę żadnych tabletków, zostaw ty mnie
Na
po tyłku pod
z tym.
krążenie krwi, no.
palmami, jestem w innej firmie i mam sto tysięcy w szwajcarskim banku, a wy chuje siedzta i róbta na niego.
Dobrze. Ja i tak mam dobre krążenie.
Pozdrawiam Gienia i Ewelina, nie bajcie się wykorzystać.
Ale przeciwbólowe jakieś masz?
Dziękuję, dziękuję, Ewelina.
Dobra, zrobię zrzutkę.
Żeby przed stawą?
No. No ale dobrze ze mną, bo miałeś pieniędzy tu duże pieniądze, a teraz chuja
Zrzutkę zrobię.
Stasiek.
będziesz miał.
Cicho, no.
Bo już gwiazdę straciłeś.
<laughs> Ja pierdolę, Stasiu, jak Robocop, kurwa.
Otóż to.
Słyszałeś?
No słyszałem, no słyszałem.
Co on gadał?
Ale to teraz, a to musi oglądać.
Nie. O wczoraj, no... Dobra, tam nie wnikaj.
Sluchaj Ewelina, sluchaj kurwo, wpłacił cztery złote. Mówisz, że nie jesteś dziwką, jesteś szmatą jebaną do podłogi jebana kurwo, robiłaś pałę wszystkim na włosciach i ze wszystkimi się ruchalas jebana brudasko, wyjebałbym ci kopa na pizdę jebana pizdo
Nieprawda, nieprawda, to to nieprawda.
Ty jesteś dziewką, nie ja.
tłuko cię dojedzie.
No Gienia tam, daj mi kocyk.
Dobra, cicho. Kocyk ci dać?
No.
No po co ci ten znowuż kocyk?
Daj mi.
Zimno ci.
Piłeś tą herbatę już?
Tak.
Dobrze.
Masz ten kocyk się
Tam nic nie dosypałeś?
No, z jakiego...
No co ty, co ty, weź ty.
Nie, to ja jestem dobry chłopak, kurwa.
Co ty nie żartuj. Rafałek, ale ty zmień ten.
Przecież ja bym cię zabił, człowieku, kurwa.
No, Rafałek, słyszysz, zmień na inny film, to lipa jest.
Tak.
Ja to na muzykę, cokolwiek film.
A ta muzyka, dobra, włączaj
O ja, no ja,
A widzowie,
muzykę.
woda musi.
dzisiaj Maharadżę spotkaliśmy, na ciągu jest. Szedł najebany. Pół nalewki miał. I może się uda go sprowadzić niedługo. Jego... Jego, jego ten... Jego... Jego, jego... <laughs> Dobra, już nie będę nic mówił.
O.
Ewelina Lesba wpłacił cztery złote.
Dzięki.
Ewelina, czemu się ogoliłaś na łyso? Wiesz, że to geje się golą na łyso, więc co mówisz, że nie jesteś chłopakiem? Panie Waldku, niech pan uważa, bo Ewelina w nocy dobiera się do chłopów.
Tak.
Chyba dla ciebie, suko.
Ewelina urodziła się chłopakiem, ale czuje się kobietą i się przebiera.
O, właśnie.
Mhm. Zapa zapłać mi pieniądze.
Cicho, Ewelina. Boże mój święty.
Domyślam się, że El Al nie wchodzi w rachubę. Nie obsługują lotów komercyjnych do Argentyny.
Dobra wymówka
Maharadża tylko śpi, no ale jest śmieszny, kurwa, bo jakby on się na tym materacu położył, to już by nie wstał z tego materaca Maharadża. Jakby nocne spanie robił na tym materacu.
Znowuż by ci powyłączał. <laughs>
No właśnie.
Spod, z wersalki spadł to pod fotelem, pod wersalkę z fotelem, pod, pod, z fotela spadł, pod fotelem spał trzy godziny.
No. <laughs> Ale tu kolega nie lepszy, bo też ostatnio.
<laughs> Pod fotelem i
Też kolega.
Ja to samo.
słuchaj, i słuchaj, a, a
To to ja, aż bu się zawinąłeś, potem buty wystawały tylko.
pod fotelem spał trzy godziny. A później dla Rafała powyłączał. <laughs> Jemu przeszkadzało. Nie?
No Geniusia.
No co tam?
No odkryj, bo nie da, no.
O Boże. Masz.
Namówię. Słyszałem, że nie jesteśmy razem? Nie rozmawiacie. Zgodzi się.
Ty, Rafał, Rafał, słyszysz?
No.
Rafałek, włącz mnie, działa na Waronę.
No.
O, film wojenny.
Jak?
Działa na Waronę.
Działa nawalone?
Działa na Weronę.
Na Weronę.
No, o, włącz ten film. To jest wojenny.
Zaraz będzie.
O Jezu, no, no Geniusia.
Zaraz będzie działać nawalona.
Działa na Weronę, tak?
Tak, działa na Waronę.
Nawalony.
Na Waronę.
No.
Co chcesz?
No chyba mu nałóż to, lepiej nie muzykę, no.
Twoja muzyka zaraz puści, działa na Waronę, oglądam, a wtedy muzykę ci puści.
No to ja idę, ja to tylko na spacer.
O kurwa ty! Ja ten wstawiłem.
Co to?
A frytki, frytki, no to patrz, jeszcze się zapali.
Olej.
Ole, możesz się zapalić. Działa na Weronę.
O Jezu, no Geniusia, no.
No zaraz, co to z twoją muzyką? Toż miałaś radyjko, trzeba było wziąć i to.
Ale ja to rozładowało mnie.
A.
Komu tak ładuję, to wiesz. Ja jestem nowy telefon.
Ostatnia operacja, operacja.
Dobra, ja zaraz gadam z filmowcem, mamy kupić nowy telefon.
Weź, uspokój, proszę cię, na litość boską, Ewelina.
Ja nie jestem jego, po co tylko cichy telefon jest moje.
Dobra, cichy za, ja ci kupię za złotówkę, zostaw.
No Geniusia.
Ach Boże, ty Ewelina.
Bo mi się nudzi, no. Co ja sobie?
Boże mój święty, nie jesteś...
A ja przecież u ciebie na dział...
No jaka?
Weź Rafał, to działa na Waronę.
Ja u ciebie na działce też byłem z Rafałem.
Działa na Weronę?
Byłeś, był, no, no weź.
Z Rafałem. Z tym... Yy,
No jaka? Nie dokończyłeś.
z Dawidem.
No jaka?
Co?
Nie dokończyłeś.
Z Dawidem by, byliśmy.
No byłem.
Waldek oddaj krowę wpłacił cztery złote, dajcie pieskowi jedzenie i picie.
No.
Coś jest.
I wypadałoby wyjść z nią na dwór.
Ja wyjdę zaraz na spacer.
Pozdrawiam Gienka, Ewelinę, Waldka i Rafała.
Dziękuję. Niedobra jesteś, bo mnie dokuczasz.
Ja zaraz wyjdę z psem. I kupię jej żarcie.
We, no czego ty mnie bijesz?
Ty, tutaj trzeba jakiś inny film wybrać.
No to wy, wybierz jakiś, tylko wojenny jakiś, to tam jest tych.
O, co to jest? Czekaj. O ten, o ty, zapomniana, zapomniana, bi, o, zapomniana bitwa.
A to oglądałeś już chyba to.
A no co, nie. Chłopcy.
Chłopiec w pasiastej piżamie.
Co to, ja nie wiem, co to.
Albo po pierwsze przeżyć.
Nie, to dalej, dalej leć. A ty, a do dołu spuść.
Arktyka.
Nie, spuść do dołu, ty, do dołu spuść, ja ci po...
Wpłacił cztery złote.
Jeszcze dalej. To tu jeszcze dalej, zobaczymy. A co to jest ten, o, ten taki, co to jest? O, o to, co to jest ty?
Mumia?
Czekaj, zaraz coś. Widzowie, polecicie jakiś film na Netflixie dla Gieniusi?
Biznesmen z Ełku wpłacił cztery złote.
No, wojenny, wojenny poproś.
Ewelinko kochana.
Żeby wojenny.
Widziałem twoją zarośniętą główkę.
Taki amerykański.
Od tamtej pory nie mogę zapomnieć.
No, albo amerykański.
Podaj proszę numer telefonu. Ewela ci zdejmują gips. Włączcie film działa Ewelony hahaha.
O, na działa Nawarone, no mówiłem. No.
Ale tego nie ma tutaj chyba.
Chyba je, no zobacz, czy działa Nawarone powinny być. To jest o działach. Co strzelali do okrętów alianckich. To dobry film jest. Oglądałem jego. Jeszcze raz.
A może Rambo chcesz obejrzeć? Rambo.
Nie. E, nie, wiem, weźcie smoka.
Ja, ja chcę...
O.
Wejście smoka?
No.
Nie, Rambo. Ja chcę Rambo obejrzeć.
O Boże. Dobra, niech będzie to, niech będzie to Rambo, dobra.
Rambo.
Czy Ewelina i Gienek wpłacił cztery złote? Czy Ewelina poprawi mojej mamie humor?
No.
Pozdrawiam twoją mamę. Dziękuję.
Pozdrawiam, no. Rambo, no. Będzie Rambo.
Rambo piątka i chuj. Czemu coś nie łączy znowu?
No nie ma nie łączyć.
Jedna godzina czterdzieści jeden minut Rambo.
Procent, a nie czterdzieści minut. Procent.
O, jest Rambo, zobacz, jeździ za tym. Z dynamitem jeździ. O, o. Nie oglądałem tego filmu. Od razu widzę.
Rambo trójka.
No, ale tego nie oglądałem. Ty to z piwem, z piwem, nie z dynamitem.
Co, co idzie?
Nie, już Rambo idzie.
Idzie Rambo?
No się zaczyna.
Jest butelka z benzyną.
A, butelka z benzyną, o, a nie z dynamitem, z tym, z piwem, jo.
Papierosy masz, nie wybieraj.
No dobrze. Mam, mam. A nie wybieram, tylko gaszę. O, skrzydlaty koń.
Kurwa. Co, ciężko? Waldek.
Już kurwa zaczyna boleć, wiesz.
Boleć co zaczyna? Może ciepłego się napiłeś trochę za bardzo.
Nie, to dwa razy łyknąłem. Ale od słodkiej to by bolało.
Sylwester
O, tu Sylwester Stallone występuje, widzisz.
Tak.
Do, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Sylwester Stallone.
No. O, amerykańska flaga.
Ambasada Stanów Zjednoczonych Ameryki.
No,
No co tam znowuż, Boże, no nie da posiedzieć spokojnie.
Pozostałych.
Jak on zakręci? Prawą ręką czy lewą?
Dobrze zakręciłem.
No, co? No. Ja oglądam.
Waldemar wpłacił cztery złote. Waldek oddaj krowę. Waldek oddaj krowę. Waldek oddaj krowę. Waldek oddaj krowę. Waldek oddaj krowę.
Już jej dawno nie ma.
Waldek oddaj krowę. Waldek oddaj krowę.
Już jej dawno nie ma.
Waldek oddaj krowę. Waldek oddaj krowę.
Serio?
To był siedemdziesiąty czwarty rok.
Waldek oddaj krowę. Waldek oddaj krowę.
Ja.
Znasz go?
A ja akurat po drugiej stronie za C P N-em to miałem działkę.
O.
O, frytki się jarają, no.
No.
Jeszcze se wiadro zajebie przy... Może coś na zgagę będę miał, co?
To nie zgaga.
To trzustka?
Szóstka.
A.
Rano też w nocy bolało, ale zjadłem dwa ibupromy i jakoś przeszło.
Mm.
O, Bambo.
Już idę po frytki.
No. Ale umieśniony skubany.
No.
Umieśniony. No.
Siema Walduś wpłacił cztery złote. Walduś kochanie, jak się leżało pod fotelem ostatnio, cała Polska widziała. Waldek skarbie, zakochałam się w tobie, mogę przyjechać do ciebie na seks. Walduś kocham cię, polisz moją mokrą cipkę, jestem napalona na Waldka, kocham cię, daj adres.
O! Zobacz. Będą się bić. A się nie biją.
Te kurwy... Ale te kurwy, co go zabrały, nie? To nawet nic sprzętu nie mają ani nic, żeby odpalić z nim tego, wiesz. Tylko telefon mają do nagrywania, jedyne co. Nic nie mają, on do takiej firmy poszedł, co nic nie ma, kurwa, co za dzban. Ja pierdolę.
Duchu wpłacił cztery złote. Młody biznesmen wpłacił sto tysięcy złotych. Siema. Jesteście fajną ekipą, podzielcie się po dwadzieścia pięć tysięcy nowych polskich złotych dla każdego. Jak zatańczycie do piosenki Akcenta, to zapłacę następne tysiące.
To są takie kurwy, że oni jeszcze ten... Kredytów na niego nabiorą.
No tak, no. No.
Bo się pytał, ja to nie mówiłam ci Gryfka, bo się pytał ja to Stasiek, bo twój dokument, nie?
No. No.
Się pytał?
Kombo się pytał, czy y, ja to kombo nie ma ani nic na koncie. Ja powiedziałem ty. Ale zabrał ci ja to kartę do samochodu, a jemu zabrał to kartę, co miała.
No.
Portfelu.
No. O ja cię nie mogę.
Ja...
Jak mam go ratować, jak on kurwa wyraża zgodę na to? No nie wiem, no. Kurwa, muszę iść go poszukać, nie? I się go osobiście zapytać. Nawet teraz do was, przy was zadzwonię do Stasia. Zobaczymy, czy odbierze.
Daj ja pogadam, daj mi.
Cicho, już siedź.
Ale on nie odbiera telefonów od soboty.
On nie odbiera telefonu.
To nie odbierze.
No to patrzcie, zadzwonię.
Daj mi, podaj mi numer.
Dla Gienusia film wpłacił cztery złote. Przełęcz Ocalonych super film wojenny na faktach.